Cześć, z tej strony Mike. Witam Was w krótkim odcinku informacyjnym na temat najbliższego spotkania sympatyków kryptowalut z Podlasia. Spotkanie odbędzie się w Software Hut, ulica Sienkiewicza sto dziesięć. Wejście jest oczywiście od ulicy Ryskiej. Każdy, kto był, wie, gdzie to jest. Zaraz może to na Google Mapach dokładnie pokażę, gdzie to jest. Godzina osiemnasta, ale oczywiście zawsze możecie się pojawić później. W najbliższy piątek, czyli dwunastego lipca, zależnie od tego, kiedy ten film oglądacie. Oczywiście wstęp jest całkowicie darmowy. Jest to spotkanie typowo integracyjne. Dzięki sponsorom mamy pizzę, mamy piwko, mamy Crypto Energy Drinki, inne napoje też niealkoholowe. Dodatkowo możemy wysłuchać dwóch, dwóch ciekawych prelekcji. Pierwsza, Adrianna Dzienis opowie o GamerHash, a drugie Sebastian Domkowski o takich podstawach podstaw, czyli jak założyć portfel, jak wykonać przelew, tego typu rzeczy. Oczywiście do, do tego integracja. Ja jestem, można powiedzieć, organizatorem tego spotkania, także, także możecie się ze mną także spotkać, zawsze tam coś dodam od siebie, a w ogóle jest takie spotkanie na luzie, luźne rozmowy, networking i tego typu rzeczy. Ale może teraz przejdźmy, pokażę może, jak to wygląda na, wygląda na mapie i zaraz pokażę Wam jeszcze wydarzenie na Facebooku. Mam odpaloną mapę Białegostoku, także oczywiście mamy tutaj ulicę Sienkiewicza i tutaj przy tej Biedronce, która jest Sienkiewicza Ryska, zobaczcie, jest tu Software Hut, to jest taki budynek, Sienkiewicza sto dziesięć to jest ten budynek, wchodzi się tutaj przez taką bramę. Zaraz wam może pokażę, jak to wygląda na Street View. Na Street View wygląda to dokładnie tak, to jest to wejście, to jest to wejście tutaj. Jeżeli ktoś jeszcze nie był, zapraszam serdecznie, może tu uda mi się to dokładnie pokazać. Tam dokładnie przez tamte drzwi wchodzimy. Tu jest oczywiście ulica Sienkiewicza, gdyby ktoś nie wiedział. Także jeśli chodzi o dojazd, to oczywiście muszę wyjść, muszę wejść z, wyjść ze Street View, żeby, żeby tutaj zobaczyć, jak to wygląda. No, ja chcę wyłączyć te Street View, ale prawdę mówiąc, jeżeli ktoś chce dojechać, to właściwie macie banalny wjazd. Kto jeszcze nie był, od, można powiedzieć, od ósemką możecie jechać tutaj do skrzyżowania, tak i dziewiętnastką do skrzyżowania tutaj przy Shellu, później obwodnicą, trasą generalską skręcamy w prawo na takim dużym skrzyżowaniu dwupoziomowym. Dołem przechodzi główna trasa, skręcamy w prawo, później tutaj nie można, przejeżdżamy też dołem pod wiaduktem i oczywiście I oczywiście, no ja nie to skrzyżowanie oczywiście pokazałem tutaj, to jest to skrzyżowanie. E, tutaj nie możemy co prawda z tej ulicy skręcić w lewo w Ryską, ale jest nawrotka, jest nawrotka stosunkowo niedaleko, chociaż ja osobiście, ja osobiście skręcam w ulicę Jagienki i na, na rondzie zawracam i po prostu, albo nawet bliżej tutaj sobie zawracam, także, także samochodem. Parę samochodów można zaparkować, ale najlepiej parkować jest na parkingu przy Biedronce. Tam jest dużo miejsca, także spokojnie można, jeżeli ktoś samochodem chce przyjechać. E, teraz może pokażę Wam to wydarzenie na Facebooku. E, tutaj macie oczywiście Kryptostok, już siódme spotkanie, spotkanie podlaskich sympatyków kryptowalut. Link dostaniecie oczywiście pod filmem, jeżeli ktoś ma ochotę wziąć udział, to serdecznie, serdecznie zapraszam. Także właściwie z mojej strony to tyle. Jeżeli jesteście zainteresowani, to jak najbardziej widzimy się na najbliższym spotkaniu. Także pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, do następnego razu.